Hej, cześć siemanko, z tej strony Veskin, witajcie w kolejnym filmie u mnie na kanale. Kontynuujemy naszą miniserię na temat tego, jak szybko wykonywać misje dzienne, także bez przedłużania lecimy z kolejną serią 5 zadań dziennych. I na sam początek mamy do upolowania 4 sztuki Banshee, tak? Czyli właśnie tych zarażonych, którzy sobie skaczą, są to właśnie te zjawy tak zwane. I nie wiem, czy pamiętacie, tutaj jest bardzo fajny, szybki sposób, mianowicie jeżeli ktoś już ukończył kampanię lub po prostu tutaj nie ma tego budynku na mapie w Garrizonie, to jest tam taka dziura ogólnie. Ja niestety jeszcze kampanii tutaj do tego momentu nie skończyłem, dlatego muszę wam tylko o tym powiedzieć, ale jeżeli nie będzie tego budynku, to tam na dole będzie taka dziura. I tam właśnie te Banshee się znajdują. Jest ich bardzo tam dużo, można sobie w bardzo szybki sposób to pofarmić. Ale jeżeli ktoś nie ma właśnie tego budynku zniszczonego, tak jak właśnie ja, to wtedy zostaje wam szukać złotych aktywności i przy tych złotych aktywnościach często pojawiają się właśnie jedna lub dwie sztuki takich Banshee. Co prawda nie przy każdej takiej złotej aktywności te Banshee się pojawią, ale jest duża szansa na to, że je tam spotkacie. Następna misja dzienna polega na upolowaniu 3 sprinterów, czyli właśnie tych potworków tutaj, jak widzicie, to są właśnie sprinterzy, to są postacie, które często uciekają przed nami i szczerze nie lubiłem za bardzo tej misji z tego względu, że ona była bardzo czasochłonna dla mnie, także jedyne sposoby, jakie mogę wam tutaj podać, to właśnie szukanie tych niebieskich aktywności, tak jak widzicie tutaj przede mną. Szybki sposób na złapanie go jest taki, że po prostu jak macie linkę z hakiem, to przyciągacie go do siebie i go po prostu albo miażdżycie, albo po prostu go wyrzucacie i on sobie spada. Dodatkowo będzie to też inna misja dzienna, ale o niej jeszcze będę wspominał. Także tak to wygląda. Niebieskiej aktywności lub jest jeszcze jeden sposób, mianowicie jeżeli tutaj nie macie wody, tak, czyli podjęliście decyzję i wybraliście Jacka Mata podczas rozmowy z pułkownikiem, to wtedy nie będziecie mieć tutaj wody. I nie wiem, czy pamiętacie, był kiedyś taki fajny sposób właśnie na farmę kryształków. I tutaj był też taki sprinter, tak, czyli na samym dole tutaj tej właśnie podwodnej lokacji mieliśmy też gwarantowanego jednego takiego sprintera. Także jeżeli ktoś tutaj nie ma wody, to może również się przejść tam i będzie miał wtedy jednego gwarantowanego zaliczonego. Kolejna misja dzienna to upolowanie 4 samobójców. I jak zapewne wiecie, tutaj w mieście niestety ciężko czasami znaleźć właśnie tych większych właśnie samobójców, którzy się pojawiają bardzo często też przy garnizonie. To pokażę wam jedno miejsce, które jest o wiele, o wiele lepsze, jeżeli chodzi właśnie o miasta. Tutaj mianowicie obok podwodnej lokacji będziecie mieli taką wysepkę. Tutaj macie ogólnie przekaźnik wojskowy, tak, ale tutaj za miastem jest taka wyspa, można powiedzieć, od razu przy tej właśnie podwodnej lokacji. I tutaj w tym miejscu znajduje się bardzo dużo zarażonych, którzy właśnie wybuchają i są to właśnie tak zwani samobójcy. Jak widzicie, tam już macie jednego, później jak sobie pójdziecie dalej, będziecie mieć kolejnych i to jest bardzo fajny spot do tego, żeby sobie ich szybko zabić. Widzicie, tutaj macie jednego. Oczywiście postarajcie się zawsze zachodzić ich od pleców, ponieważ inaczej wam wybuchną i tego zadania nie zaliczycie. Zobaczcie, bierzecie sobie wspomagacz mięśni, tak, czyli zwiększacie sobie obrażenia, weźmiecie sobie najsilniejszą broń, jaką macie, zachodzicie go od tyłu I po prostu go zabijacie. Pyk. Tak to wygląda. Tam już macie kolejnego, więc znowu możecie sobie go zajść od tyłu i robicie tak tutaj z każdym, dopóki nie zaliczycie misji dziennej. Następna misja polega na polowaniu na zarażonych i zdobywaniu z nich próbek zmutowanych tkanek. Jeżeli chodzi o ich pozyskiwanie, przeważnie na tej misji jest około 1000 do zdobycia i najlepszy sposób według mnie to jest oczywiście znowu skorzystanie tutaj z tego laboratorium i rozwalenia gniazda, ponieważ za przemieńców dostajemy około 160 takich próbek. Za gniazdo z zarażonym również powinniśmy dostać około 500, także jest to bardzo szybki sposób również do tego, żeby sobie to szybko zrobić. I ostatnia misja dzienna w tym filmie polega po prostu na wykonaniu standardowej misji u Harpera. Jeżeli nie wiecie, gdzie ona jest, to znajdujemy się dokładnie w regionie Trinity i podczas używania szybkiej podróży dokładnie tutaj w tym metrze będziemy mieli dosłownie tutaj właśnie tą tablicę. I mamy do wykonania standardową oraz elitarną misję Harpera. My się skupimy głównie na tej, tak, czyli po prostu w ciągu 5 minut musicie to wyzwanie ukończyć. Dzięki temu zaliczy Wam się ta dzienna misja i to tak naprawdę wszystko. Jeżeli chodzi o tą misję, nie będę Wam jej tutaj pokazywał, ona jest dosyć prosta do zrobienia, także myślę, że sobie na spokojnie z nią poradzicie. I to wszystko w tym filmie, jeżeli chodzi o te misje dzienne. Mam nadzieję, że filmik pomoże Wam w szybszym zrobieniu właśnie tych misji. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie, dziękuję również wszystkim wspierającym na kanale i zapraszam do kolejnych filmów. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.